Wśród pięknej przyrody lasów i jezior Pojezierza Drawskiego, na trasie między Wałczem a Czaplinkiem jest taka miejscowość o nazwie Trzciniec. Tu znajduje się ośrodek wychowawczy zwany Domem Młodzieży, prowadzony przez Salezjanów, których charyzmatem jest praca z młodzieżą, w szczególności z taką, której drogi życiowe uległy różnemu zawirowaniu. W domu tym, a raczej w dwóch domach, jeden zwany pałacem z racji swojej pięknej zabudowy i drugi zwany lotniskiem, oddalonych od siebie około tysiąc dwieście metrów, przebywa grupa osiemdziesięciu chłopców w wieku od trzynastu do osiemnastu lat. Wychowankowie uczą się w gimnazjum uzawodowionym i zasadniczej szkole zawodowej o profilu stolarskim.
Że w gimnazjum nie może pracować na obróbce mechanicznej. Dlatego też to są roboty wszystko ręczne. Chłopcy, co przygotowywali się do konkursów stolarskich, oni te połączenia wykonywali. Jeżeli umie tego rodzaju połączenia, może wykonywać po prostu roboty ciesielskie.
Poprzez naukę i wspólne zajęcia przystosowują się do życia w swoich środowiskach.
Zeszyt masz?
Czwarta.
Była w wystawie, prawda?
Jak się nazywały jednostki, które walczyły na Wierchu?
Księża, nauczyciele i wychowawcy dużą uwagę zwracają na poszanowanie otoczenia, w którym przebywają.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kyrie eleison.
Mamy własną, ekologiczną oczyszczalnię ścieków, która spełnia wymogi ochrony środowiska. Aby nie zanieczyszczać terenu spalinami, wykonano także ogrzewanie pompami cieplnymi i kolektorami słonecznymi. Aby skuteczniej dbać o środowisko, w ośrodku zostały przystosowane kosze i pojemniki do segregacji śmieci, a chłopcy pouczeni o ważności dbania o swoje otoczenie. W dniu sprzątania świata także i nasi wychowankowie przyłączyli się do inicjatywy, zbierając śmieci po okolicznym terenie, który zaśmiecany jest przez nieodpowiedzialnych i nieszanujących swoje środowisko ludzi. W porozumieniu z władzami gminy oczyszczamy z drzew, chaszczy i krzewów przydrożny pas, a materiał pozyskany wykorzystamy do dekoracji ogrodu, na kompost, na opał do kominka, na ognisko. Kilkanaście lat temu oprócz pałacu zakupiono zapuszczony i zarośnięty teren wraz ze zniszczonymi zabudowaniami od gminy po byłym zapasowym lotnisku wojskowym. Inicjatywą ekonoma, księdza Jacka Grochowskiego, było zagospodarowanie przyległego terenu i przeznaczenie go na ogród. Wychowankowie chętnie podjęli temat i z zapałem wzięli się do różnych prac. Wycięli ścieżki, porośnięte chaszcze, wytyczyli Teren potrzebny do projektu. Wykorzystano między innymi kamień polny, którego chętnie pozbywali się okoliczni rolnicy. Z dnia na dzień ogród przybiera realne kształty. Zaprojektowano sztuczny strumyk wraz z małymi oczkami wodnymi, a tu i ówdzie posiano trawę, posadzono kwiaty, drzewa i byliny. Miło jest teraz pospacerować po pięknych alejkach, pokontemplować przyrodę, podziwiać piękne kwiaty, posłuchać szumu strumyków. W ogrodzie zaczynają zadamawiać się małe zwierzęta, ptaki, różnego rodzaju płazy, a zające założyły tu swoją rodzinkę. Do kwitnących drzew, krzewów, kwiatów zlatują się chmarami pszczoły, trzmiele, motyle. W okresie wakacyjnym przyjeżdżają tu chętnie grupy młodzieży oazowej. Organizowany też jest Boski Festiwal. Z roku na rok uczestniczy w nim coraz więcej młodzieży. W bieżącym roku spodziewamy się około tysiąca uczestników. Wychowankowie w ramach swoich zainteresowań uczestniczą w kole muzycznym, teatralnym, sportowym, kulinarnym i wielu innych.
No zapisz, kurczę, ten temat. Ja ci
Wychowawcę, cyk, jarasz sobie bez lipy. Ile wlezie?
Ty, mam pomysł.
Przebywający tu na urlopie ksiądz Andrzej Borowiec, misjonarz pracujący na Kubie, nauczył chłopców różnych plecionek ze sznurków, których to on sam nauczył się od mieszkańców Ameryki Południowej. Chłopcy ze starych czasopism uczą się wykonywać koszyki, pojemniki i różne rzeczy, a wyuczone w ośrodku umiejętności na pewno nie pójdą na marne i przydadzą się w środowiskach, do których powrócą.